Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj mamy 13. Dzisiaj mamy 13 marzec 2023 rok. Proszę Państwa, tego nie zobaczycie na żadnym kanale. Ja nie pokazuję pszczół na ramce, że siedzą. Tylko jakie mam, takie pokazuję w gnieździe. To są rodziny niełączone. Jesienią, niewypasane na zimę. To jest pszczoła Kaukaz. I te pszczoły, proszę Państwa, hoduję w ulach ściśle przystosowanych do pszczół Kaukaz. To są ule mniejsze. Tą rodzinę tak wygląda, że jakbym, proszę Państwa, zastał jeszcze w kłębie zimowym, ale ona się oblatywała. Ona się oblatywała i wzięła pół litry syropu. Zobaczymy, jak tu jest z pokarmem. Ta rodzina mi czerwiła do grudnia. Z tej rodziny wyjmowałem na początku grudnia ramkę z czerwiem. Pokarm ładny. Wyjąłem ramkę z czerwiem i usunąłem z czerwiem jej zasklepionym, bo inaczej nie szło, proszę Państwa, jej zatrzymać czerwieniem i to się udało. No ładnie ma pokarmu. Także dam jej pół litry. No po prostu nie trafiłem. Nie trafiłem. Pszczoły się pięknie cofły w głąb gniazda. Także nawet śladu po nich nie zostało. Proszę Państwa, kolejna ramka pełna. Szok. Czyżby one w zimie nosiły pokarm do ula? Może śnieg nektarował. No teraz, proszę Państwa, kolejna, o tu jest ramka pusta. Wiem, widać. Tu jest, proszę Państwa, ramka pustawa. O, tu były ramki, proszę Państwa, skoczone do kupy, chyba że ja je przesunął, ale chyba nie. A tu, proszę Państwa, ramka cała pusta. To znaczy, że na tej ramce, proszę Państwa, te moje pszczółki tworzyły kłąb zimowy.
Proszę Państwa, następna ramka pusta. Proszę Państwa, rodzina pszczela, pszczoła ula wyżarła ramki. Proszę Państwa, są jajka, są jajka, są jajka. Matka zaczęła czerwić, no fajne. Także tu choćbym jajka zaziębił, no to jest bardzo mała strata czasowa. No i tu jest, proszę Państwa. To nie jest taka rodzina, że nie wiadomo co, ale jest dobra. I tak, proszę Państwa, zobaczyłem następną rodzinę, która ma 4 ramki pokarmu i 3 ramki puste. Także ta rodzina bez zimy te 3 ramki puste wyjadła, a resztę ma. No, rodzina się oblatuje. I tak, proszę Państwa, wygląda sytuacja w tym ulu. Proszę Państwa, tym ujęciem, tymi spostrzeżeniami serdecznie się z Państwem żegnam.